Dzień dobry bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o rotacji w kartach Pokemon. 10 września w Pokemon TCG doszło do rotacji. Co to jest? Rotacja to coroczne wyrzucanie kilku najstarszych dodatków ze standardu, przez co stają się nielegalne do gry. Rotacja zwykle ma miejsce w okresie wakacyjnym. W tym roku wyrotowały wszystkie dodatki z ery Sun i Moon, takie jak Team Up, Unbroken Bonds, Unified Minds oraz Cosmic Eclipse. Wyrotowały również zestawy specjalne jak Hidden Fates i Detective Pikachu, który był wcześniej legalny do gry. Jak mogę rozpoznać, czy moja karta, którą chcę włożyć do talii, jest dostępna do gry w standardzie? Bardzo prosty sposób. Karty, którymi można grać obecnie w standardzie, mają małą literkę D lub E w lewym dolnym rogu. Taka karta na pewno jest legalna do gry w formacie standard. Ale co w sytuacji, gdy mam kartę, na przykład Switcha, bez zaznaczenia, bez tej literki D lub E, ale występuje ta karta o tej samej nazwie, z tym samym efektem, ze znacznikiem. Taką kartę możemy grać w naszych taliach i nie ma problemu. Niektórzy nawet, powiem wam, wciąż grają Switchami z base setu, gdyż karta Switch nie zmieniła swojego działania od czasu base setu i ma cały czas tę samą nazwę. Czyli karta mająca 22 lata wciąż może być grana w standardzie. Rotacja jest w kartach Pokemon obecna po to, aby zachować karciankę świeżą i zdrową. Co to dokładnie znaczy? Jeśli wciąż zwiększalibyśmy pulę kart dostępnych do gry, w grze mogłyby występować komba, które nie umożliwiały płynnej rozgrywki dla obu graczy. Na przykład jeden z graczy uniemożliwiałby zagranie karty z ręki przeciwnikowi dowolnej, albo na przykład po swojej pierwszej turze usuwałby mu całą rękę, wtasowywał do jego talii i gracz grałby jedną kartą z top decku. Takie sytuacje są niezdrowe i nie wpływają dobrze na przebieg rozgrywki. Również byłyby możliwe sytuacje, w których gracz po prostu wygrywałby w pierwszej turze. Dodatkowo, dzięki rotacji nowe dodatki mają większy wpływ na metę, czyli najlepsze talie w danym momencie w grze. Meta to są najlepsze talie w danym momencie w grze. I po prostu dają większą szansę pojawiać się w tych taliach. Także dzięki rotacji najnowsze dodatki dochodzące do kart Pokemon mają większy wpływ na to, co się dzieje w karciance. Nowe karty po prostu nie muszą rywalizować z tysiącami innych starych kart, które mogą mieć podobne efekty, bądź czasem lepsze. A teraz zapraszam Was na top 10 kart, które najbardziej mi się wryły w pamięć, które tracimy w tej rotacji. Miejsce 10. Welder.
Bardzo wiele deków grało tę kartę. Wszystkie ogniste praktycznie talie grały Weldera. Czy to począwszy od Reshizardów, Mewtwo Welderów, poprzez idąc jakieś green deki typu Reshizard Green, Braixen Green, dużo, dużo talii, w wielu miejscach się to pojawiało, bardzo szybkie ładowanie, dodatkowo dociąg. Sporo osób mówiło, jak ta karta wychodziła, że jest bardzo broken. I chyba była trochę broken. Welder przez cały czas swojego istnienia jakoś grywał. Czy to właśnie bardzo mocno, kiedy te ogniste deki były bardzo silne, czy troszeczkę słabiej, jak już trochę meta się zmieniła, ale nawet ostatnio z Victini VMAXem był obecny Welder, z Centiskorchem VMAXem był obecny Welder. Tracimy go już na zawsze. Miejsce dziewiąte Pikarom. Pikarom to jest też taki deck, który przeżywał bardzo dużo swoich młodości w trakcie mety. Spisywany na porażkę kilkanaście razy na pożarcie przy poprzedniej rotacji, gdzie tracił sporo. Na przykład stracił Thunder Mountain, na przykład stracił Electropowery. Mimo wszystko dało się grać tym Pikaromem w ostatnich tylko miesiącach, może ostatnie pół roku, już było dużo trudniej, ale Pikarom był obecny w bardzo wielu turniejach, zajmował bardzo dużo dobrych miejsc i naprawdę był bardzo silną talią. Kolejne miejsce Reset Stamp, karta, która denerwowała wszystkich. Nie, no nie, pewnie nie. Ale karta, która pozwalała wrócić do gry czasami. Po prostu zagrywając Reset Stampa mogłeś uciąć rękę przeciwnikowi do jednej karty, dwóch powiedzmy, i grać dalej i móc z gorszego stanu osiągnąć coś dobrego. Karta pojawiała się często w taliach, jedna, dwie sztuki. I no tracimy ją. Troszkę już mnie to poczułem, że mnie to zabolało, bo już odruchowo włożyłem ostatnio do talii Reset Stampa, który niestety wyrotował i nie mogłem grać tym deckiem w standardzie. Dalej Jirachi. Jirachi, które na początku, w momencie wyjścia było mega giga mocne. Każdy je grał w talii, to 4 sztuki z na przykład dwoma escape boardami i pozwalały dobrać bardzo dużo, bardzo dużo konsystencji zapewniały w taliach. Po wyrotowaniu escape boarda, kiedy już było troszeczkę trudniej wycofać to Jirachi z aktywnej pozycji po użyciu abilitki, grywały trochę mniej, ale i tak pojawiały się w taliach, czy to na przykład Baby Blacephalonie razem ze Scoop Up Netami, razem ze Switchami, czy to na przykład w jakichś wersjach Urshifu VMAXa. Także ta karta pojawiała się w mecie dużo bardziej na samym początku niż pod koniec, ale i tak pojawiała się bardzo często i bardzo przyjemnie mi się nią grało. Dalej mój ukochany na szóstym miejscu Lucario i Melmetal Zacian.
Karta, z którą spędziłem bardzo dużo czasu w tej mecie, bardzo dużo czasu w wielu różnych metach tak naprawdę poprzedniego półtora roku. Grałem nią w wersji Green, grałem z Zacianami, próbowałem grać jeszcze potem, kiedy już wypadła patelnia, czyli Metal Frying Pan. I bardzo mi się podobała ta karta. Dawała możliwość grania na różne sposoby z Zacianami, czasem bardziej agresywnie, można było to leczyć, zrzucać energię. No super, super, bardzo, bardzo dobrze mi się tym grało i przykro mi, że to rotuje. Piąte miejsce Chaotic Swell, stadion, który kontrolował wszystkie inne stadiony. I to było w nim piękne tak naprawdę. Obecnie nie mamy takiej kontrującej rzeczy, a to się przydawało na powerplanty, na blokowanie troszeczkę gry przeciwnikowi. Bardzo wrył mi się w pamięć ten stadion, nie wiem w sumie dlaczego, ale no uważam, że był bardzo mocny. Marshadow, jedyna kontra na niego był Marshadow tak naprawdę, bo nie było w mecie jakiegoś field blowera, żeby zrzucał te stadiony z itemku. Trzeba było znaleźć Marshadowa i wtedy zrzucić stadion Chaotic Swell, żeby podpiąć swój stadion. Naprawdę mocny stadion. Nie trzeba było już wtedy grać czterech stadionów w talii, wystarczyły 2, 3 i zawsze przeciwnik musiał dołożyć dwa stadiony, żeby to skontrować. Moim zdaniem bardzo mocne. Czwarte miejsce. I gdyby nie ostatnie miesiące, to może by wylądował na pierwszym, ale na czwartym miejscu według mnie Arceus Dialga Palkia GX. Talia, karta, którą nienawidziło, którą się albo nienawidziło, albo kochało. Bardzo dużo ludzi grało tym deckiem, był przez większość czasu te talie oparte na ADP były w tier 1, tier S, naprawdę dobre talie. I dużo osób tej karty również nienawidziło, bo ona oszukiwała na prize'ach, ona zabierała trochę życie one prize deckom, tak się mówiło, co było w sporej części prawdą. Tak to wyglądało. Karta była mega broken. Pod koniec dopiero okazywało się, że te numerki niekoniecznie wystarczają. Już troszeczkę się zaczęło robić inaczej, ta meta troszeczkę zmieniła kierunek, ale i tak ADP pojawiało się do końca i było dobrym deckiem. W Expanded pewnie będzie dalej dobre. Trzecie miejsce i tutaj wskazałem na Guzmę Hala, ale tak naprawdę ta karta kojarzy mi się razem w komplecie z Malowlaną i Stack Callem. Guzma Hala, genialna karta, naprawdę świetnie mi się nią grało, zapamiętałem ją bardzo dobrze właśnie z Melcario, z Mewtwo, bo pozwalała wyszukać specjalną energię.
Taką akurat, jakiej potrzebowaliśmy w danym momencie. Czy to meta była bardziej, że chcieliśmy grać Weakness Guard Energy? Mogliśmy sobie ją wyszukać. Czy jeśli potrzebowaliśmy na przykład Metal Frying Pana, następny toolkit, tool do Pokemona, Metal Frying Pan, czy Air Balloon, czy Big Charm, cokolwiek, wyszukiwaliśmy. Mamy problem ze stadionem? Wyszukiwaliśmy też stadion, kontrowaliśmy przeciwnego Power Planta na przykład, albo wstawialiśmy własnego Power Planta. Różnie, dużo, dużo opcji z tym było, a w połączeniu z Malowlaną i Stack Callem, który się dobierało, to bardzo prosto. Piękna karta. Jeszcze dorzuciłbym do tego Cynthię Caitlyn może, ale jej się grało troszeczkę mniej zwykle. No za Guzmą Halą będę tęsknił. To był naprawdę bardzo fajny silnik do wielu talii. Miejsce drugie Mewtwo i Mew GX, czyli karta, która korzystała z ataków wszystkich GX-ów dostępnych w grze i robiła to bardzo dobrze i bardzo dobrze się tym grało i też miałem ten deck, też tym grałem i super zabawa, daje bardzo dużo możliwości, można było tego Mewtwo zbudować na wiele różnych sposobów, na wiele różnych energii, czy to na zielone energie razem z Rillaboomem, czy to na ogniste razem z Welderem, czy to na wodne nawet próbowano razem z Blastoise'em. I to wszystko grało lepiej lub gorzej, ale były momenty, że ta talia była w tier 1. O, jeszcze zapomniałem o Darkboxie, który po prostu grał to nawet na OTP w tym roku z mrocznymi energiami. I dało się to naładować. Było bardzo dużo różnych sposobów, dawało to bardzo dużo możliwości, takich spicy techów można było powrzucać. Świetna karta, podobała mi się. I miejsce pierwsze, fanfary, tu, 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 Dedenne GX. Tu chyba nikt się nie spodziewał, że może być inaczej. Karta, która od momentu wejścia do momentu wyjścia grała bardzo dużo, w bardzo wielu dekach. Potrafiła nas wyciągnąć z każdych tarapatów, dociągnąć nowe 6 kart, gramy dalej, nic się nie wydarzyło, nie było brika, a to z zwykłego Quick Balla, z Great Balla, czy z czegoś innego, po prostu z czym to akurat wyszukaliśmy albo mieliśmy na ręce. Były próby jej kontrowania, czy to Power Plantem, czy to Path to the Peakiem, który niedawno wyszedł. Ale no, wystarczyło wtedy przekręcić ten stadion i grać sobie tam dedenkę i rzucać sobie dalej i dociągać nowe karty. I na początku ta karta była mega giga droga, nie dziwię się, bo była grana w każdym deku. Nawet pojawiały się talie na Mewtwo, które grały 4 sztuki i po prostu co turę spamiły z tym Dedenne, żeby dociągnąć nowe karty. Piękna karta, bardzo grywalna i już nie będzie jej więcej z nami. Zastąpił ją Crobat V, który robi to samo, tylko gorzej. A ja dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Zostawcie suba, łapkę w górę i coś tam zostawcie. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia. Bye!